Powiedz mi, często przychodzisz do Jeszburgera, czy pierwszy raz jesteś?
Nie, jasne, zdarza mi się dosyć często, szczerze mówiąc, i oczywiście z czasem zaprzyjaźniłem się też z właścicielami, także bardzo cenię ich tutaj inwencje, jeżeli chodzi o nowe żarcie w Lublinie i szczerze mówiąc do jakości też nigdy nie miałem zastrzeżeń, także bardzo lubię ten lokal, jak widać wystrój jest całkiem niezły. Bardzo dużo ludzi przyszło na zamknięcie lokalu, z czego na pewno właściciele się cieszą.
Ale ostatniego dnia przyłożymy się, no nie? Ostatniego dnia przyłożymy się.
Chcieliśmy przeprowadzić w taki pozytywny sposób, żeby ludzie zapamiętali ten lokal w jak najbardziej pozytywny sposób, mimo tego, że nie będziemy już tutaj prowadzili sprzedaży. Jest wielu klientów związanych z tym miejscem, także nie chcieliśmy po prostu, żeby traktowane to było w taki sposób, jakbyśmy w ogóle kończyli działalność, tak jak to było odbierane zresztą mylnie bardzo przez wiele osób, tylko jest to sprzedaż jednej lokalizacji i zmiana strategii sprzedaży Jeszburgera, która będzie polegała na nacisku głównie na nowego klienta konkretnie. Decyzja o sprzedaży tego lokalu została podjęta dużo wcześniej przed feralnym programem, który został wyemitowany w telewizji, który oglądało bardzo wiele osób. I było to bardzo mylnie odbierane w taki sposób, jakoby sprzedaż tego lokalu była związana z tym programem. Czyli tak jakbyśmy zamykali ten lokal, w ogóle zamykali Jeszburgera w związku z tym programem, a to nie jest prawda po prostu. Jeszburger ma strategię polegającą głównie właśnie na dowozie hamburgera, dowozie amerykańskiego jedzenia do klientów.